Hej, cześć, siemanko, jestem BlindGhost i witam was w pierwszym odcinku na kanale z Minecrafta. Niestety poprzedni odcinek usunąłem z Minecrafta na modach w wersji 1.12, 1.12.2, gdyż no kurde, coś było nie tak. Po pierwsze, źle mi się nagrał odcinek i strasznie, znaczy źle mi się nagrał, źle mi się wyrenderował i strasznie podczas chodzenia był rozmazany obraz. Czyli no może nie strasznie, ale był rozmazany. I to mnie troszeczkę zdenerwowało i po prostu no usunąłem to. Myślałem, że to jakoś zostawię, ale jednak po dłuższym zastanowieniu postanowiłem po prostu go usunąć. Po drugie, te modyfikacje, po prostu było ich za dużo. Miałem tam 117 modyfikacji i nie wiedziałem w ogóle za co się zabrać, jeśli chodzi o te modyfikacje. Więc wydaje mi się, że po prostu sobie zainstalowałem za dużo modyfikacji naraz. I teraz chyba postanowię po prostu sobie zrobić taką serię zwykły Minecraft. Po prostu zwykły Minecraft bez żadnych modyfikacji. Znaczy, no, bez żadnych modyfikacji. Z Optifine'em. Po prostu tylko z Optifine'em, żeby po prostu mieć Optifine'a. I chyba jeszcze sobie wgram <laughs> później po nagraniu tego odcinka jeszcze sobie wgram mapkę. Także zróbmy sobie nowy świat. Nazwijmy go sobie it, bo mi się <laughs> nie chce już po prostu męczyć z tym. Widzę, że tutaj jakieś są jeszcze inne rzeczy, to na przykład datapacks. Aha, takie coś. More world options. No tutaj import settings, done, bla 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 bla. Super. Dobra, jeszcze raz. It. To wszystko zostawiamy sobie tak, jak było. Player. Disable Elytra movement check. Respawn immediately. Require recipe for crafting. Deal drawing damage, fall damage, fire damage. Keep inventory after death. Generate health. Respawn location radius. O, 10. Allow spectators to generate terrain. Mobs. Disable raids. Forgive dead players. O, ciekawe rzeczy tutaj pododawali, widzę w tym 1.16.4, jeśli chodzi o game rules. Także cóż. Generujmy nowy świat. I zacznijmy sobie zwykłego, prostego Minecrafta, podstawowego, bez żadnych modyfikacji. Także po prostu sobie przypomnieć, jak Minecraft wygląda. <laughs> Jak widzicie, też gram sobie na tekstur packu Pure DB Craft. Dlaczego? No bo lubię po prostu tego tekstur packa i dlatego sobie na nim będę grał. Jest to wersja tekstur packa 64 na 64, więc jest troszeczkę wyższa niż zwykłe tekstury minecraftowe.
Także te bloczki po prostu wyglądają troszeczkę lepiej. Także mi się to osobiście też podoba, że po prostu ten Minecrafcik wygląda lepiej. No i cóż, zacznijmy po prostu sobie grać. Po prostu grać w zwykłego Minecrafta. Od razu mi się controls muszę sobie zmienić. O, proszę bardzo. Bo tak po prostu lubię. Nie wiem, czy ktoś jeszcze oprócz, czy ktoś normalnie gra na przykład z kucnięciem pod shifta, ze sprintem pod kontrolem? Ja nie wiem, czy ktoś z was tak gra. Ja w sumie nie. Ja zawsze grałem sobie shift, czyli shift jako sprint, nie? I control jako kucnięcie. Więc nie wiem. Dziwne, że to jest tak jakby domyślnie ustawione, że shift to kucnięcie, a sprint to control. No ale dobra. Jako iż jest to normalny, zwykły Minecraft, no to pierwszą rzecz chyba standardowo, nie? Nawet na zmodowanym Minecrafcie. Trzeba wykopać pierwszy kamyczek, żeby sobie zrobić kamienny kilof i przerzucić się na kopanie, kurde, kamiennym kilofem. Także cóż, chodźmy tutaj. Czy w tej serii będą jakieś super fantastyczne budowle? Raczej nie liczcie na to. Nie jestem dobrym budowniczym, więc <laughs> raczej tutaj jakichś niesamowitych budowli nie będzie. Kurde, trochę jakieś dziwne ścinki są. To jest podejrzane troszeczkę, ale FPS-ów mam dużo niby. To nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może tutaj sobie zmienię render na 8 chunków? Może będzie wtedy lepiej. Smooth Lighting Maximum. O, grafikę mogę sobie zmienić na fast po prostu. Może wtedy będzie lepiej też. To nie? Żeby te liście po prostu w drzewach nie wyglądały tak, wiecie, super. O. A i już widzę pierwszą, kurde, ten auto jump jest włączony. To jest na pewno, nie wiem, czy ten auto jump to w sumie nie wiem, czy ktoś w ogóle tego używa w Minecrafcie. Auto jumpa. Strasznie denerwujące to jest bardziej niż pomocne. Przynajmniej dla mnie, nie wiem jak tutaj ludzie, którzy grają w Minecrafta, ale dla mnie to jest wkurzające. Auto jump. Ja wolę sobie samemu skakać tam, gdzie chcę, a nie, że mi auto jumpem będzie skakać ten tutaj. Także no. No i cóż, tutaj sobie wykopiemy troszeczkę. No i idziemy chyba w dół powoli. To sobie zagrodzę.
No i standardowo idziemy po pierwsze surowce jakieś, czyli węgiel, jakieś żelazo może. Może zejdziemy sobie na poziom 11 od razu po jakieś diamenciki, co nie? UI też jest strasznie duże. Oj, no a nie aż takie. Trójeczka chyba będzie dobra, nie? Tak, trójeczka będzie chyba w sam raz. Trójeczka będzie w sam raz chyba. Także nie. Ogólnie jest ciemno, jeśli mogliście zauważyć. Ale w sumie jeśli wy macie ciemno, to wcale nie jest lepiej u mnie. Ja też praktycznie nic nie widzę. Także czekajcie, może sobie wyjdziemy i może sobie znajdę jakieś drewno gdzieś tutaj. Znaczy no, drewno. Jakiś węgiel. Ale najpierw w sumie mógłbym zrobić coś takiego, żeby sobie zrobić węgiel drzewny. Co nie? Przecież jest też taka opcja. Czyż nie? No chyba, że się mylę. Ale raczej chyba nie, nie? Chyba jest węgiel drzewny w Minecrafcie. Ta, jest raczej. Już, no, raczej. Widzę przecież, że się robi. Więc sobie wykorzystajmy to drewno tutaj. To sobie wywalmy ten granit, czy co tam było? Czy adanite, czy nie wiem, to tam jakiś tam dziwny klocek. Dobra, mamy charcoal. W sumie, dobra, tyle mi starczy. Nie muszę tego wszystkiego przepalać. I zróbmy sobie z tych dwóch po prostu pochodnie. To na pewno się nam teraz przyda. Od razu zróbmy sobie dodatkowy kilof, bo na pewno nam ten jeden nie starczy na stówę, żeby dokopać się do poziomu 11. No i cóż, pochodnia w łapkę i rozświetlamy sobie drogę. Idziemy w dół. Na poziom 11. Let's go. No i cóż, i tak ta seria mniej więcej będzie wyglądać. Po prostu będziemy grali sobie w zwykłego Minecrafta. Oczywiście postaram się robić jakieś mechanizmy, typu jakaś ekspiarka, czy tam jakieś farmy, Farmy, kurde, i farmy mobków, czy farmę expa po prostu na mobkach. No nie wiem, coś tam się poszuka pewnie na necie, no bo tam te farma chyba piecyków, jeśli chodzi o zerotikową farmę piecyków, chyba nie działa, tak mi się wydaje, na 1.16, ale nie jestem pewny, będę musiał to sprawdzić w sumie, czy ta farma piecykowa jeszcze działa z bambusami i z kaktusami, bo w sumie nie wiem. Bawiłem się w tą farmę na 1.15 na serwerze tutaj znajomego z Discorda i tam działała perfekcyjnie, co nie? Ale czy ona działa jeszcze na 1.16, to kurde nie jestem pewny. Będę musiał sprawdzić. Dobra, 39 to jeszcze trochę. Jeszcze troszeczkę w dół. O właśnie, no właśnie, no właśnie. Tutaj już dzięki jakiejś modyfikacji już by mi się kilof zmienił, <laughs> ale niestety nie mam. W sumie mógłbym sobie zainstalować jakieś takie podstawowe modyfikacje typu właśnie minimapa, typu jakieś sortowanie inwentory, czy coś takiego, nie? To w sumie mogłoby być przydatne. I w sumie tutaj mogę sobie to wykopać też tutaj ten węgiel, bo nie mam. A na pewno się przyda później, jak znajdę jakieś żelazo, co nie? Więc tutaj na pewno sobie to wykopmy. Zróbmy sobie ogólnie tak, że tutaj sobie kobla dam, żeby tą dziurę potem załatać, jak tutaj wykopię już ten węgiel. No bo nie chcemy, żeby się tutaj gdzieś w pobliżu jakieś mopki spełniły, co nie? I żeby nam tutaj przeszkadzały. Ogólnie też <laughs> nagrywam to o 3:00 w nocy. Także tutaj też nie chcę jakoś tutaj drzeć ryja, żeby nikogo nie obudzić. Także jeśli mnie słychać jakoś tak trochę ciszej, czy coś w tym stylu, no to dlatego, że po prostu jest 3:00 w nocy. Postaram się oczywiście kolejne odcinki nagrywać trochę wcześniej, <clears throat> żeby po prostu trochę więcej emocji było, czy coś w tym stylu. No ale to jest Minecraft, to nie wiem, jakie tu emocje mają być. <laughs> Także nie wiem, no. Ciężko się tutaj czegoś przestraszyć, chyba że ci creeper za plecami wybuchnie, no to wtedy może się można jakoś przestraszyć mocniej, no ale tutaj no przy kopaniu ciężko.
Tam, czyli no tutaj no to... Nie wiem, nie wiem. Jak tam poziom? 22. To jeszcze troszeczkę. Jeszcze parę poziomków. Poziomków pójdziemy. Aha. Żarty, żarciki. Sucharki bardziej niż żarciki, ale... Dobra, mamy pierwsze żelazo. To już jest, kurde, progres. Na pewno się przyda. Załatajmy tą dziurę od razu. I kopiemy dalej. Już tam gdzieś lawę słyszę. Po lewo. O! I mamy jakieś tutaj zejście. Zejście na dół. Oczywiście na razie nie będziemy tu schodzić, bo nawet miecza sobie nie zrobiłem. Więc tutaj może być za chwilę problemik. Problemik, że dostanę w dupę od czegoś po prostu, nie? A co do tamtego odcinka, który usunąłem, no jeśli ktoś liczył na jakieś inne, czyli na kolejne odcinki, no to przykro mi, no ale może kiedy indziej. Może kiedy indziej jakieś kolejne odcinki się pojawią z Minecrafta na modach, no ale na razie, no na razie po prostu nie mam ochoty, kurde, na Minecrafta zmodowanego i nie chcę po prostu na razie się w to bawić. I w sumie nie wiem, czy prędzej nie nagram sobie Minecrafta z kimś. Po prostu, co nie? Jakiś kurde tutaj no collab, tam no po prostu ze znajomym jakimś kurde sobie nagram Minecrafcika, nie? Na modzikach. To w sumie też nie byłby głupi pomysł, żeby sobie po prostu z kimś nagrać Minecrafta. A, super. Cofnąłem się po to, żeby zrobić miecz. I co zrobiłem? <laughs> Nie zrobiłem miecza. No, super, super, super. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. W takim razie zrobić ten miecz. Dobra, mam tutaj w ogóle ten. Kurde, muszę wyjść. No i muszę wyjść. Nie mam wyjścia. O, super, już zombiaka słyszę. Fuck my life.
Dobra, typie, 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 typie. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Na spokojnie. No i mamy miecz. I w sumie o to mi chodziło, żeby ten miecz zrobić. Jakiś lepszy troszeczkę. Także dobra, schodzimy w dół. Schodzimy w dół, postawmy tu pochodnie po drodze. W sumie nie muszę, bo i tak mi się rozświetla dzięki Optifine'owi w rączkach. Ale tak postawmy, no, żeby było. Żeby nie było, że nie było. Tutaj rozwalmy tak, żeby równo było. Teraz tak, tu mamy lawę. Więc sobie z niej skorzystajmy i usuńmy te bloki, których nie potrzebuję, czyli te adanite'y i inne jakieś pierdoły. O, czy to jest emerald? Jup. To na pewno jest emerald, bo nie mogę go wykopać. Tutaj sobie zasłońmy tą lawę. Nie mam już tych. Nie mam już... Kurde, węgiel jeszcze. Kopmy sobie ten węgiel. Zróbmy sobie pochodnie, żeby sobie postawić tutaj, nie? Żeby rozświetlić trochę ten teren. I żeby mi się tutaj po prostu coś zaraz na ryju nie zrespiło, nie? Bo tak to zaraz też się może zdarzyć, że po prostu wyskoczy mi coś na mordzie. Ogólnie, jeśli też nie wiecie, no to niedługo też będzie Minecraft 1.17 z tym nowym Cave Update'em. Więc na pewno sobie przejdziemy na tą wersję, jak wyjdzie. I będziemy sobie właśnie grać w Minecrafta na wersji 1.17 z tym update'em cave'owym. No ale na razie oczywiście tutaj będziemy się bawić na tej wersji 1.16.4. Póki co. Także ten. Oczywiście podczas zmiany świata, no to ten cave będzie się generować te nowe cave'y dopiero jak wygeneruje nowe chunki, czyli troszeczkę dalej od tego miejsca, na którym jestem teraz. Ale mam nadzieję, że tutaj dużo, dużo nie podkrywam terenu, więc po prostu no, będzie dużo ten Nie będę musiał daleko chodzić, żeby sobie odkryć ten nowy teren, nie? Z tą nową generacją. Czy w sumie to tam jakiś nie jest problem, nie? Przy tej Minecraft przecież tam ograniczeń, czyli dużą mapę ma, nie? Jakby nie mówić. Więc tutaj tam problemu nie ma z tym, żeby sobie gdzieś iść dalej. Więc to tam nie problem, jeśli będę musiał wygenerować nowy świat, czy nowy obszar mapy. No ale zobaczymy, co nie? Zobaczymy, kiedy w ogóle ta wersja 1.17 z Cave Update'em wyjdzie. Bo na razie jest tylko snapshot, który i tak nie jest jeszcze pełny, czyli nie ma tam wszystkich rzeczy. Także no, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, wykopmy sobie ten węgiel jeszcze. A emerald w ogóle jeszcze mam, no tak, zapomniałem o tym emeraldzie. Tu jakaś woda, to trzeba będzie ją tutaj załatać. O, właśnie. Żeby mi tutaj nie spływało. I kopiemy węgiel. No już 9. level wbity. Po tym odcinku oczywiście pójdę spać, ale później sobie zobaczę jakieś farmy expa na 1.16, żeby sobie coś wbudować. I żeby powoli po prostu no, enchantować te rzeczy. Kopać diamenty i takie tam, co nie? No bo diamenty trzeba będzie wykopać na pewno. O, i dobra, i 10. level. Nice. Czy tutaj jeszcze coś jest oprócz tej lawy? Tą lawę w ogóle sobie zasłonię, żebym przez przypadek sobie w to nie wlazł. Bo tu jeszcze trochę węgla jest. To sobie go wykopmy. No bo wiadomo, węgiel na pewno się przyda do przypalania żelaza, czy tam coś tam. No tutaj jeszcze coś mamy. A tu w ogóle jest jeziorko z lawą. A, super. Wszystkie pochodnie poszły, ale spokojnie. Tu mam jeszcze troszeczkę patyczków, więc na chilleczku. Także to, jeśli w ogóle chcielibyście zobaczyć Minecrafta takiego zwykłego też, jak tutaj sobie gram. Na przykład z kimś, żebym sobie nagrał. Może nie tam z kimś znanym, no bo wiadomo. No ale tak po prostu z jakąś grupką. Nie, że ja sam, tylko że z kimś. No to wiadomo. Piszcie w komentarzach, postaram się coś ogarnąć. No bo w grupce to zawsze Wydaje mi się, że troszeczkę raźniej i pewnie by było też ciekawiej, jeśli chodzi o te nagrywki. Oczywiście, jak już mówiłem też wcześniej, chyba mówiłem wcześniej, chciałem też nagrać 7 Days to Die, taka giereczka, jeśli ktoś nie kojarzy, sobie możecie wpisać na Steamie, która też jest całkiem spoko i też raczej z kimś w kolabie nagrać sobie po prostu multiplayer. No bo na singielku to raczej będzie strasznie nudne, ale z kimś to już powinno być trochę ciekawiej, nie? Ja tam robię jedną rzecz, ta druga osoba robi coś innego i tak sobie pykamy, co nie? Więc ja sobie idę na przykład na przygodę, a druga osoba coś tam ogarnia w bazie, co nie? I przychodzę już jakby jest po prostu ten progres jakiś troszeczkę szybszy i więcej rzeczy się po prostu dzieje. Więc wydaje mi się, że to też mogłoby być ciekawe, no ale piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Oj. Mam jeszcze kilofik? Nie. No dobra, to już te żelazo wykopiemy sobie żelaznym kilofem, trudno. A tu widzę, są te piach, czyli no piach, żwirek. Tam no, gravel. Już sobie mówmy po angielsku, jak tutaj jest napisane w Minecrafcie. Tam jeszcze żelazo, ale dobra, już nie będę tam podchodził, bo tam lawa jest, nie chcę, kurde. Jeden zły krok i mnie nie ma, nie? W ogóle tutaj ciemno jeszcze, bo ta lawa znikła. Dobra, no i co? Wychodzimy i kończymy. Więc cóż, jeśli, jak już mówiłem, jeśli ktoś liczył na Minecrafta na modach, czyli kontynuację odcinka, który wrzuciłem przedwczoraj, no to przykro mi. Ale mam nadzieję, że po prostu ten Minecraft zwykły wam się spodoba. Bez jakichś większych modyfikacji. Po prostu zwykły Minecraft, zwykłe przejście Minecrafta bez modów. Mam nadzieję, że też będzie jakoś ciekawe dla was. No bo w sumie nigdy zwykłego Minecrafta jakby nie grałem. Zawsze to były mody, nie? Więc tutaj będzie coś nowego dla mnie też w sumie.
Bo zawsze były mody, zawsze się grało na modach, zawsze jakiś mod był zainstalowany po prostu, co nie? A tutaj po prostu postaram się po prostu grać zwykłego Minecrafta, więc to też może być ciekawe, tak mi się wydaje. Także cóż, mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek ze zwykłego Minecrafta bez modyfikacji Wam się podobał. No i cóż, na razie trzymajcie się i do następnego odcinka.